Tak to wygląda. Wyłącznik główny mamy z możliwością wyłącznika przeciwpożarowego. Tutaj jeszcze będzie zasilane takie urządzenie. Tutaj stoi, co dmucha ten balon na hali powietrzem. I tu mamy <clears throat> jedną pierwszą sekcję oświetlenia, drugą sekcję oświetlenia i awaryjne. Dwa styczniki na dwie strefy. Zabezpieczenie właśnie tej maszynerii do dmuchania, zabezpieczenie ogranicznika. Tak się to prezentuje. Tu mamy jeszcze do wpięcia dwa wentylatory, które dmuchają balony. Później jeszcze wstawię filmik, jak wygląda w środku w hali oświetlenie, które też robiliśmy. Pamiętajcie zostawić dzwoneczek i subskrypcję.